Skoro pojawia się ktoś nowy, lepszy i atrakcyjniejszy dla nas, to po co w zasadzie tkwić tym samym? No, chyba że z przyzwyczajenia. Jesteś wierna?
Powiedzmy.
Górnolotne słowa.
Górnolotne słowa, no.
Póki co to jest sprawa osobista.
Cały czas tym samym.
Nie, czasem zmieniam.
Czasem, czyli co ile lat?
Jak jest korzystniejszy.
Nie zmieniam.
Czyli nie ma
Jestem lojalna.
Zmieniam ciągle, zmieniam ciągle.
Dlaczego?
Żeby było taniej.
Aha.
Bo na początku, wiesz, kuszą cię ofertami, masz wszystko za darmo, za darmo, za darmo, a potem powoli coś trzeba więcej płacić.
No właśnie.
No, zmieniam. Tak No nie, co 4 lata, wiesz.
Często, nie wiem, co 3 miesiące to... I też pani zmienia sobie czasem, czy...
Czasem, czasem.
Czasem.
Przez całe życie, bo długo Już żyję.
tak? Czyli znowu się trzeba porozglądać, tak?
Teraz jest spoko, więc...
Aha. I to długo już? Długi staż?
Nie, rok.
Może dokończę pytanie, jak ważna jest wierność bankom?
A, bankom. A, okej.
Nie zastanawiałem się nad tym, jestem zadowolony z mojego banku.
Powiedzmy, że jest w jednym banku, tak? Ale nie czuję się bezpieczny, na pewno.
Nie zmieniam tego konta, jakoś mi odpowiada, nie mam opłat za transakcje internetowe, więc to jest jakby główna rzecz, która mnie interesuje.
Wiernym bankowi to się nie zmienia.
Aha.
To się
Jak są korzystne warunki, jak ich nie ma, no to można zmienić.
Ale jakoś tak nie lubię biegania po bankach, nie lubię tych formalności, więc trzymam się na razie jednego banku.
No, całe życie w tym samym siedzą, bo nie wiedzą, że jest coś innego.
Co musieliby zrobić, żeby pani odeszła? To ostatnia rzecz.
Pobierać zbyt duże opłaty, nic w zamian nie dając.
Bym się zastanawiała, jeżeli byłaby jakaś inna korzystna oferta innego banku.
Ja raz zmieniłam. Coś było utrudniony dostęp do internetu chyba był w tym starym banku i dlatego.
Czy pan ma konto w banku? Czy...
No, chyba każdy ma. Prezes nie ma.
Długo? Długo pan ma w jednym? Zmieniał pan?
Zmieniam ciągle.